Znane sposoby na zdobycie pieniędzy. Szybkie zdobycie pieniędzy to marzenie wielu osób, zwłaszcza w sytuacjach nagłych, gdy liczy się każda godzina. Choć nie ma magicznych rozwiązań, istnieją realne, sprawdzone sposoby, które pozwalają w krótkim czasie zdobyć dodatkową gotówkę. Po pierwsze, warto zacząć od rzeczy, które już posiadamy. Niepotrzebne ubrania, elektronika, książki czy sprzęt sportowy mogą znaleźć nowych właścicieli. A my szybko zyskujemy środki, wystawiając je na popularnych platformach sprzedażowych. Po drugie, doskonałą opcją jest wykorzystanie własnych umiejętności. Jeśli potrafimy coś, co dla innych jest trudne, na przykład tworzenie grafiki, montaż wideo, pisanie tekstów, nauka języka lub programowanie, możemy zacząć działać jako freelancer. Nawet podstawowe umiejętności, takie jak robienie prostych projektów w Canvie, prowadzenie social mediów czy korekta tekstów, są dziś bardzo poszukiwane. Po trzecie, warto rozważyć pracę tymczasową, nawet na kilka dni. Może to być pomoc przy przeprowadzkach, praca przy eventach, dorywcze zlecenia w gastronomii albo pomoc sąsiedzka. W wielu miejscach wystarczy jedno ogłoszenie lub zapytanie, aby zdobyć zadanie na dziś czy jutro. Po czwarte, jeśli mamy czas i siły, a nie boimy się wyzwań, możemy działać jako kurier, dostawca jedzenia albo kierowca. Rejestracja w aplikacjach trwa zazwyczaj krótko, a wypłaty można realizować codziennie lub tygodniowo. Takie opcje dają elastyczność i kontrolę nad swoim czasem, a przy odrobinie systematyczności pozwalają na całkiem niezłe zarobki. Po piąte, istnieją też mniej oczywiste sposoby, jak oddanie krwi czy osocza, które nie tylko daje możliwość szybkiego zastrzyku finansowego, ale też pomaga innym. Możemy również wziąć udział w badaniach klinicznych, testach produktów czy płatnych ankietach online. To nie są wysokie kwoty, ale czasem mogą stanowić wartościowe uzupełnienie budżetu. Najważniejsze to działać szybko, ale z głową. Omijajmy podejrzane oferty i wszystko, co brzmi zbyt dobrze, by było prawdziwe. Legalne sposoby na szybki zarobek istnieją, ale wymagają odrobiny kreatywności, odwagi i gotowości do działania. Nawet jeśli zaczynamy od zera, najważniejsze jest, żeby ruszyć z miejsca, bo od jednego małego kroku zaczyna się każda większa zmiana. Zrób krok i zasubskrybuj i zalajkuj ten film.